Będzie dzisiaj koniec Zero to Hero? No jak mnie zabiją, to tak. Jak nie, to wątpię, żebyśmy cały set zupgrade'owali na osiem trójkę. W sensie o jeden tier. Całkiem sporo pieniążków by potrzeba było. Fiku, miku, naleśniku. O ty dziadzie. Cze. Walczy wariat, nie? Podobasz mi się, kolego. Bardzo mi się podobasz. Ty. No kurde, no nie mam jak, nie? Jak on nie zblinkuje do mnie, to nic nie będziemy mieli. Dawaj, blinkuj. No chodź, chodź.
Gemini P dwa trzy miesięcy, lecimy z subem, D.
Dzięki, Gemini. Dzięki, Gemini, wielkie zasubika. Oho, ty zmienił W. Dawaj, gościu. No, problemy się zrobiły, co? Zmieniło się W, co? <laughs> O kurczę, szkoda, kolego, co? Z- zmienił blinka. To był najgorszy ruch, jaki mógł zrobić na mnie. Zmienić sobie jedyną rzecz, która nie pozwalała mi go złapać. Ale że takie skarby tutaj? Niebieska skrzyneczka. Proszę, proszę. Coś wypadło. Super, dobra. Zrobiłem. Uuu, pół miliona fejmu. Oho! Dobrze, widzowie. Milion dwieście z pająka zleciało. No, no, chociaż tyle. Kurka, no. To jaki wojownik. Jaki wariat. X D. Przecież wlazłem w twoje kolce, gościu. No, nie, nie sperdżowałem go. Ale lipę odwaliłem. X D? Czekajcie, bo on odwalił manianę, nie? X D. Hehehe. Gdzie, kolego, gdzie? Gdzie? Wiem, że tu jesteś. Wyłaź z tej niewidki.
Piku, miku, na patyku. Walcz, stary, walcz. Fight for your life. Dobrze. Eee, no kurna, z typa dwieście sześćdziesiąt tysięcy spadło. To nie był taki bobik, który ściąga staki, nie? To też może być problem. O, czterysta tysięcy na dzień dobry. Kurna. Nareszcie. Niebieska, fioletowa. Co się dzieje, widzowie? Proszę, sto tysięcy kolejne. Na bezpiecznych strefach. O, proszę, z zielonej sto siedemdziesiąt tysięcy. Nice. Co jest? Widzowie, co jest? Kurna, fiolet. osiemset tysięcy. Ja pierdziule. Rękawiczki pod one shota. Proszę, proszę. Do wyjścia zapraszamy. Siemka, eMKa. O. No siema. Przepraszam, ale ja zabieram tą skrzynkę. Pozdro, wariacie. Ile to kosztuje? pięćset tysięcy. O, bracie. A udźwig sto osiemdziesiąt, a to ma trzysta siedemdziesiąt. A ten ile kosztuje? Kurczę, no. No jak nic. Jak nic, chcę być lepszy. O, proszę. W ekscelencie. Cyk. I skończą się nasze problemy. No nic no. Inwestycja poszła. Trudno, sakiewę nie będę już lepszej brał prawdopodobnie. No nie, nie mam tu ziom. Okej. X D. Czemu montujesz, gościu? Bobo, kurna, chodź tu. Where are you going, Bobo? Czekaj, bo na plecach mi chyba typek zsiadł, nie? No chodź tu, typie. Pa, jak mnie męczy, nie? X D. <laughs> Dawaj, ładuj, ładuj. Oh boy.
To tam jeździ. Jakiś berdysz. Dobra. Dobra, już się chłop wydupcy, nie? Albo i nie. Ja pierdzielę. Jaki lołek. Kurna, ten berdysz do mnie leci teraz, nie? God damn it. I se tam siedź, kolego. Kurna, nie? Ten przylazł mi jeszcze wariat. Dobrze. Kurna! Nie mogę! Nie mogę! Dwa szczury mnie zjadły. Ja pier... Co za gruz! Oboje na low, nie? Co za syf. Jak ja tego nienawidzę, nie? No i takie gówno mnie zabija, bo mi berdysz wjechał w dupę. Kurna, i to na takim low. Ho, ho. Co za syf. No berdysz jeszcze padł, nie? O, no trudno, koniec Curse'a. Było fajnie, ale trochę brakuje mu mobilności. Niestety, te buty by to zmieniły. Fajny był ten build. Tak fajnie się grało, tylko potem już nikt nie chciał podejmować. I za długo tego szczura rypałem. Ale już tak, tak długo kontaktu nie było żadnego, że już chciałem po prostu cokolwiek.